Podniosłam rodzinną firmę o sto milionów dolarów, aż mój brat, totalna niedorajda, próbował przejąć kontrolę nad firmą i mnie zwolnić. Nie spodziewał się jednak, że lata temu wykupiłam większościowe udziały, więc zrobiłam coś, czego się nie spodziewał. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć tysiąc subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Od najmłodszych lat czułam się obca we własnej rodzinie. Mój starszy brat, Piotr, był w centrum uwagi. Wysoki, charyzmatyczny i pełen pewności siebie, był dumą naszych rodziców. Ojciec zawsze powtarzał, Piotr będzie tym, który wyniesie naszą firmę na szczyt. Mama tylko się uśmiechała, zgadzając się, i jak zwykle podawała mu najlepszy kawałek ciasta. A ja? Ja byłam Zofia. Po prostu Zofia. Ta, która miała dobre oceny, ale brakowało jej uroku. Ta, która pomagała w domu, ale nigdy nie słyszała pochwał. Ta, którą postrzegano jako odpowiedzialną córkę, ale nigdy jako kogoś wyjątkowego. Przez wiele lat to akceptowałam. Jakby moim zadaniem było być cieniem Piotra i emocjonalną opiekunką mojej młodszej siostry, Kasi. Wszystko zaczęło się zmieniać, gdy skończyłam dziewiętnaście lat. To był rok, w którym ukończyłam szkołę i zaczęłam myśleć o przyszłości. Uwielbiałam liczby, organizacje i, przede wszystkim, naszą rodzinną firmę. Mój dziadek założył tę fabrykę mebli dekady temu, prosty człowiek, który marzył o tym, by zamieniać drewno w coś, co łączy rodziny, stoły, krzesła, meble, które opowiadają historię. Jego marzenie zawsze mnie fascynowało. Postanowiłam zgłosić się do pracy w fabryce, choć wiedziałam, że nikt tak naprawdę tego ode mnie nie oczekiwał. Pamiętam, jak ojciec śmiał się, gdy o tym powiedziałam. Ty? W fabryce? Zapytał z nutą drwiny. To ciężka praca, Zofia. Nic, czym kobieta powinna się zajmować. Zabolało, ale byłam zdeterminowana. Nalegałam, aż w końcu dostałam śmiesznie proste stanowisko w biurze, praktycznie zajmując się archiwizacją dokumentów. Tymczasem Piotr, który ledwo wiedział, jak produkuje się meble, miał tytuł dyrektora operacyjnego, chociaż spędzał więcej czasu poza fabryką niż w niej. Na początku traktowałam to jako szansę. Każdego dnia zagłębiałam się w liczby firmy, próbując zrozumieć, co działa dobrze, a co wymaga poprawy. Odkryłam, że mamy zagranicznych klientów zainteresowanych naszymi meblami, ale nigdy ich nie traktowaliśmy poważnie. Widziałam przestarzałe procesy, które można było unowocześnić i koszty, które dało się zredukować. Jednak za każdym razem, gdy próbowałam podzielić się swoimi pomysłami, byłam ignorowana. Radzisz sobie świetnie w archiwum, Zofia. Tak trzymaj, mówił ojciec, jakby to było maksimum moich możliwości. To było frustrujące, ale wiedziałam, że droga będzie długa.
Po miesiącach samodzielnej nauki i zgłębiania każdego szczegółu działalności w końcu dostałam szansę, by udowodnić swoją wartość. Duży klient miał odwiedzić fabrykę, a Piotr, jak zwykle, nie pojawił się. Ojciec, nie mając wyboru, poprosił mnie o ich przyjęcie. Zrobiłam to, co umiałam najlepiej, byłam szczera i profesjonalna. Przedstawiłam naszą firmę, wysłuchałam potrzeb klienta i zaproponowałam plan, jak je spełnić. Byli pod wrażeniem, a w ciągu kilku tygodni podpisaliśmy największy kontrakt w historii naszej fabryki. Myślałam, że w końcu zostanę doceniona. Ale ku mojemu zaskoczeniu, gratulacje otrzymał Piotr. Twój brat jest naprawdę genialny, usłyszałam, jak ojciec mówi do rodzinnego przyjaciela. To był moment, w którym zrozumiałam, nieważne, co zrobię, nigdy nie będę postrzegana jako równa. To nie brak umiejętności, tylko brak ich woli, by mnie dostrzec. Zamiast się poddać, wykorzystałam to jako paliwo. Obiecałam sobie, że pewnego dnia będę miała kontrolę nad swoją pracą i przyszłością. Wiedziałam, że będę musiała walczyć o to sama. I dokładnie to zaczęłam robić. Bez względu na to, jak bardzo się starałam, wyglądało na to, że moja rodzina nosiła okulary, które czyniły mnie niewidzialną. Kontrakt, który podpisałam z zagranicznym klientem, przyniósł wystarczająco dużo pieniędzy, by zmodernizować fabrykę i rozwinąć działalność, ale zasługa nie była moja. To wszystko było wynikiem wrodzonego talentu Piotra, który, według mojego ojca, wszystkim kierował, mimo że był nieobecny przez cały proces. Podczas tamtej rodzinnej kolacji pamiętam, jak mama entuzjastycznie go chwaliła. Piotr, jesteś dumą naszej rodziny. Twój dziadek byłby szczęśliwy, widząc, jakim mężczyzną się stajesz. Siedziałam obok nich, podczas gdy wznosili tosty za sukces Piotra drogim winem. Ojciec ledwie na mnie spojrzał przez cały wieczór. W środku chciałam krzyczeć, ale się powstrzymałam. Zrobiłam to, co zawsze, udawałam, że mnie to nie obchodzi. Mimo to ciężar był nie do zniesienia. W kolejnych miesiącach nadal poświęcałam się pracy w firmie, ale zaczęłam dostrzegać coś, co bolało jeszcze bardziej. Moja mama i ojciec celowo wykluczali mnie z ważnych dyskusji. Organizowali spotkania na temat firmy, nie zapraszając mnie, podczas gdy Piotr, który ledwo rozumiał liczby i strategię, zawsze był obecny. Pewnego razu ojciec poprosił mnie o rozmowę w swoim gabinecie. Przez chwilę myślałam, że w końcu doceni moje wysiłki. Ale się myliłam. Zofia, robisz dobrą robotę, ale musisz zrozumieć, że przyszłość firmy należy do Piotra. On jest liderem, którego potrzebujemy, powiedział, jakby to było coś oczywistego.
Lider? Zapytałam, nie mogąc powstrzymać swojej złości. Tato, on nawet nie wie, jak działa fabryka. Nie rozumie klientów, procesów. Uniósł rękę, przerywając mi. Zofia, taka jest rzeczywistość. Pewnego dnia to zrozumiesz. Wyszłam z tego gabinetu z oczami pełnymi łez. To nie była tylko kwestia braku uznania, to była świadomość, że dla mojej rodziny byłam tylko wsparciem. Kimś, kto wykonuje ciężką pracę, a na końcu oddaje zasługi Piotrowi. Najbardziej upokarzający moment nadszedł kilka miesięcy później, podczas przyjęcia zorganizowanego, by uczcić rozwój firmy. Przygotowałam szczegółową prezentację, zawierającą wszystkie liczby i strategie, które wdrożyliśmy. Przez dni dopracowywałam każdy szczegół, chcąc pokazać inwestorom i partnerom, co udało nam się osiągnąć. Ale w trakcie przyjęcia Piotr pojawił się z przygotowaną przemową, przypisując sobie całą moją pracę. To był wspólny wysiłek, ale jako lider czuję się zaszczycony, mogąc reprezentować naszą firmę, powiedział, podczas gdy wszyscy klaskali. Stałam tam, w rogu sali, trzymając kieliszek wina i walcząc, by nie wybuchnąć. Czułam się jak duch wśród tej celebracji. Mój własny brat ledwie uznawał moje istnienie, a moi rodzice patrzyli na niego z dumą, której nigdy nie widziałam skierowanej w moją stronę. Tamtego wieczoru, gdy wróciłam do domu, płakałam jak nigdy. Ale w głębi duszy zrozumiałam coś ważnego, potrzebuję planu. Jeśli moja rodzina mnie nie zauważa, sprawię, że pewnego dnia nie będą mogli mnie zignorować. To wtedy zaczęłam studiować, jak mogę przejąć kontrolę nad firmą. Nie chodziło o zemstę, chodziło o przetrwanie. Wiedziałam, że jeśli będę zdana na moich rodziców, zawsze będę tylko pomocnicą Piotra. Ale to miało się wkrótce zmienić. Musiałam tylko poczekać na właściwy moment. Wiedziałam, że bycie niewidzialną jest bolesne, ale nie byłam przygotowana na to, co miało nadejść. Moja relacja z firmą trwała jedynie dzięki mojej miłości do niej, ale mój brat, Piotr, wydawał się zdeterminowany, by mnie wypchnąć i tym razem nie chodziło tylko o lekceważenie. To był zaplanowany cios. Wszystko zaczęło się od drobnych zmian, które na pierwszy rzut oka wydawały się nieistotne. Piotr zaczął częściej pojawiać się w fabryce, zawsze w towarzystwie moich rodziców. Mówił rzeczy w stylu: jestem tutaj, żeby upewnić się, że wszystko działa jak należy. Dla innych wyglądało to, jakby w końcu przejmował swoją rolę przywódcy. Dla mnie było jasne, coś knuje. Pierwszy poważny sygnał pojawił się podczas spotkania z naszymi głównymi inwestorami. Przygotowałam szczegółowy raport na temat wyników firmy i przyszłych strategii. Jednak zanim zdążyłam go przedstawić, Piotr przejął kontrolę nad spotkaniem. Jak wiecie, restrukturyzujemy niektóre procesy, powiedział, patrząc prosto na mnie. W związku z tym wprowadzamy nowe role w firmie. Serce mi zamarło.
Nowe role? Nie konsultował tego ze mną. Potem ogłosił. Od teraz będę koncentrował się na operacjach codziennych, podczas gdy Zofia zajmie się nowym działem, wsparciem administracyjnym. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Wsparcie administracyjne? Odsuwał mnie od strategicznych decyzji, sprowadzając do roli, w której nie miałam żadnego wpływu. Spojrzałam na ojca, licząc na jakąś reakcję, ale on tylko skinął głową. Moja matka wydawała się zadowolona, jakby wszystko w końcu było na swoim miejscu. Po tym spotkaniu wezwałam Piotra na rozmowę. Co ty robisz? Zapytałam, próbując zachować spokój. Nie masz pojęcia, co tu się dzieje. To ja podejmuję decyzję. Zaśmiał się, jakby słuchał dziecka narzekającego na zabawkę. Zofia, jesteś dobra w szczegółach, ale przywództwo wymaga wizji i obecności. Lepiej zajmij się tym, co potrafisz. Trzęsłam się z wściekłości. Odsuwasz mnie od firmy, którą odbudowałam własnymi rękami, Piotr. Wzruszył ramionami. Rodzina tak już ma, Zofia. Wszyscy jesteśmy w tym razem. Ale ten uśmiech na jego twarzy mówił coś zupełnie innego. Piotr nie chciał pracować razem. Chciał kontrolować wszystko i nie cofnie się, póki nie zepchnie mnie całkowicie na boczny tor. Kolejne tygodnie były koszmarem. Piotr zaczął podkopywać mój autorytet w firmie. Manipulował pracownikami, rozpuszczając plotki, że jestem przeciążona pracą i że on przejmuje więcej obowiązków, żeby mi pomóc. Nawet klienci zaczęli mnie pytać o decyzje, które podejmował bez mojej wiedzy. Potem przyszedł ostateczny cios. Ojciec wezwał mnie na spotkanie w domu, coś nieformalnego, ale o ciężarze, którego nie dało się zignorować. Gdy weszłam do pokoju, zobaczyłam, że Piotr i moja matka już tam są, z poważnymi wyrazami twarzy. Ojciec spojrzał na mnie i przeszedł do sedna. Zofia, czas pomyśleć o przyszłości firmy. Uważamy, że najlepszym rozwiązaniem będzie, jeśli Piotr obejmie stanowisko dyrektora generalnego. Poczułam, jakby ziemia usunęła mi się spod nóg. Oni wyrzucali mnie z pozycji, którą wywalczyłam, odrzucając mnie od tego, co pomogłam zbudować. To jakiś żart, prawda? Zapytałam, próbując powstrzymać łzy. Ale to nie był żart. Ojciec kontynuował. Zawsze będziesz dla nas ważna, ale Piotr ma tę prezencję, która pozwoli firmie wejść na wyższy poziom. Spojrzałam na nich, nie dowierzając. Mój własny ojciec, moja matka, mój brat, wszyscy zjednoczeni przeciwko mnie. Widzieli we mnie jedynie zbędny element w swojej grze o władzę.
Wzięłam głęboki oddech i zrobiłam jedyną rzecz, jaką mogłam w tamtej chwili, udawałam, że akceptuję sytuację. Rozumiem, tato. Pomyślę o tym. W środku jednak gotowałam się z wściekłości. Nie wiedzieli, że przez lata, kiedy mnie ignorowali, ja zabezpieczałam się. A teraz nadszedł czas, by działać. Wyszłam z tamtego spotkania z ciężarem na ramionach, ale z płonącym ogniem w sercu. Jeśli myśleli, że mogą mnie wyrzucić z firmy, którą sama podniosłam, byli w błędzie. Mój ojciec, matka i Piotr nie wiedzieli o jednym kluczowym szczególe, miałam plan, który realizowałam od lat, a teraz nadszedł czas, by wcielić go w życie. Wszystko zaczęło się trzy lata wcześniej, kiedy zdałam sobie sprawę, że moje wysiłki nigdy nie zostaną docenione. W tamtym czasie, pracując niestrudzenie nad rozwojem firmy, zrobiłam coś, czego moja rodzina nigdy by się nie spodziewała. Część swojej pensji, a później także bonusy, które sama pomogłam wypracować, przeznaczyłam na zakup akcji firmy. Ponieważ fabryka była pierwotnie spółką rodzinną, moi rodzice mieli większościowy pakiet udziałów, ale część akcji należała do dawnych wspólników lub mniejszych inwestorów. Wielu z nich, zmęczonych czekaniem na znaczący zwrot, było skłonnych sprzedać swoje udziały. W ten sposób, po cichu, na przestrzeni lat, stałam się większościowym udziałowcem. Był to jednak sekret, którego strzegłam za wszelką cenę. Wiedziałam, że gdyby moja rodzina się o tym dowiedziała, zrobiłaby wszystko, by mnie sabotować. Więc podczas gdy Piotr i moi rodzice knuli, jak mnie usunąć, ja trzymałam w rękawie asa i byłam gotowa go użyć. Następnego ranka po tamtym absurdalnym spotkaniu przyszłam do biura, jakby nic się nie stało. Piotr siedział w swoim gabinecie, uśmiechając się jak król ukoronowany przed czasem. Naprawdę wierzył, że wygrał. Kilka godzin później mój ojciec zwołał oficjalne spotkanie w głównej sali firmy. Obecni byli wszyscy dyrektorzy i kilku kluczowych pracowników. Ojciec rozpoczął przemowę swoim protekcjonalnym tonem, który zawsze mnie irytował. Dziś jest ważny dzień dla naszej firmy. Wprowadzamy zmiany, które zapewnią, że przyszłość będzie w dobrych rękach. Spojrzałam na niego, doskonale wiedząc, co nastąpi dalej. Piotr wstał z szerokim uśmiechem, gotowy przejąć stanowisko dyrektora generalnego. Ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, podniosłam rękę. Zanim przejdziemy dalej, uważam, że wszyscy powinni się dowiedzieć o czymś ważnym. W sali zapanowała cisza. Wszyscy patrzyli na mnie z zaciekawieniem, w tym mój ojciec, który wydawał się zdezorientowany moją interwencją. Wzięłam głęboki oddech i kontynuowałam. Jako większościowy udziałowiec firmy, sądzę, że mam coś do powiedzenia na temat tej zmiany. Ojciec otworzył szeroko oczy, a Piotr zbladł. Większościowy udziałowiec? Zapytał ojciec z niedowierzaniem w głosie. Uśmiechnęłam się, starając się zachować spokój. Tak, tato. W ciągu ostatnich lat nabyłam większość akcji firmy.
Obecnie posiadam pięćdziesiąt dwa procent udziałów, co daje mi kontrolę nad wszystkimi decyzjami strategicznymi. Sala wypełniła się szmerami. Piotr wstał gwałtownie, uderzając dłońmi w stół. To niemożliwe. Kłamiesz. Zachowałam spokój, przesuwając kilka dokumentów po stole. Oto dokumenty zakupu. Możesz je sprawdzić, jeśli chcesz. Wszystko jest zarejestrowane i zgodne z prawem. Ojciec wziął papiery drżącymi rękami, czytając je w ciszy, podczas gdy jego twarz traciła kolor. Moja matka wyglądała na zszokowaną, niezdolną do wypowiedzenia ani słowa. Piotr natomiast nie potrafił opanować złości. Myślisz, że możesz nas tak wykiwać? Ta firma należy do naszej rodziny. Spojrzałam mu prosto w oczy, po raz pierwszy czując, że mój wysiłek się opłacił. I właśnie dlatego myśleliście, że możecie mnie stąd wyrzucić bez konsekwencji. Ale ta firma to już nie tylko dziedzictwo. To moja praca, mój pot i moja determinacja. I nie pozwolę, Piotrze, żebyś zniszczył to, co razem zbudowaliśmy. W obecności dyrektorów i pracowników podjęłam decyzję, którą planowałam od dawna. Od dziś Piotr nie ma już prawa podejmować decyzji w tej firmie. Oficjalnie zostaje odsunięty od swojego stanowiska. Piotr nie mógł wydusić z siebie słowa. Ojciec próbował protestować, ale przerwałam mu stanowczo. Tato, to nie jest zemsta. To kwestia kompetencji. Dopóki jestem na czele tej firmy, będzie zarządzana z powagą i szacunkiem. Po tym spotkaniu zakończono zebranie, choć napięcie pozostało. Moja rodzina próbowała skonfrontować się ze mną prywatnie, ale pozostała niewzruszona. Nie pozbawiłam ich mniejszościowych udziałów, ale kontrola nad firmą oficjalnie należała do mnie. Kiedy kurz opadł, po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam coś, czego mi brakowało, ulgę. Po raz pierwszy to ja byłam panią swojego losu. Po tamtej konfrontacji fabryka mebli nigdy już nie była taka sama i ja również. Decyzja o odsunięciu Piotra od kierowania firmą wywołała szok, ale także ulgę wśród wielu pracowników. Wielu z nich miało już dość jego nieobecności i niekompetencji, ale nigdy nie mieli odwagi, by coś powiedzieć. Wiedziałam, że przede mną jeszcze wiele pracy, ale po raz pierwszy miałam władzę, by naprawdę przewodzić. Kolejne dni były intensywne. Mój ojciec odmawiał rozmowy ze mną, a matka patrzyła na mnie tak, jakbym zdradziła rodzinę. Zofia, zniszczyłaś swojego brata. Jak mogłaś to zrobić? Zapytała pewnego dnia, kiedy przyszła do mnie bez zapowiedzi. Wzięłam głęboki oddech, próbując zachować spokój. Mamo, nie zniszczyłam nikogo. Piotr sam się zniszczył swoją arogancją. Nie odebrałam mu niczego, co osiągnął własną pracą, bo nigdy niczego nie osiągnął.
Nie chciała słuchać. Wyszła z mojego domu oburzona, mówiąc, że postawiłam rodzinę na drugim miejscu. Ale dla mnie stało się jasne, moja rodzina nigdy nie postrzegała mnie jako jej pełnoprawnej części, przynajmniej nie jako kogoś, kto naprawdę się liczy. Z Piotrem poza firmą i krążącymi plotkami o tym, co się wydarzyło, największym wyzwaniem było pokazanie, że firma jest w dobrych rękach. Pracowałam dniami i nocami, reformując procesy, tworząc nowe produkty i rozwijając nasz międzynarodowy zasięg. Z czasem wyniki zaczęły się pojawiać. Sprzedaż wzrosła o trzydzieści pięć procent w pierwszym roku mojego kierownictwa, a firma została uznana za jedną z najbardziej innowacyjnych w branży meblarskiej. Dla mnie, bardziej niż liczby, to była walidacja, której nigdy nie dostałam w domu. Mimo to ciężar emocjonalny oddalenia od rodziny ciągle mi towarzyszył. Chociaż miałam powody do dumy, trudno było zignorować ich milczenie. Była pustka, której nie mogły wypełnić żadne osiągnięcia. Piotr próbował wrócić do firmy. Nieoficjalnie, oczywiście wiedział, że nigdy nie pozwoliłabym mu ponownie objęć stanowiska. Ale zaczął pojawiać się na spotkaniach towarzyskich, rozmawiać z inwestorami i próbować przekonywać, że jestem kontrolującą, która odbiera firmie rodzinny charakter. Podczas jednego z takich spotkań postanowiłam zakończyć tę sytuację raz na zawsze. Podczas spotkania z kluczowymi inwestorami Piotr subtelnie zasugerował, że firma miała więcej duszy przed moim kierownictwem. Spojrzałam prosto na niego i powiedziałam spokojnym, ale stanowczym tonem. Piotrze, dusza tej firmy nigdy nie była z tobą. Była z naszym dziadkiem, a teraz jest ze mną. Inwestorzy, już świadomi pozytywnych wyników, jakie przynosiłam, zgodzili się ze mną. Piotr opuścił spotkanie pokonany, a to był jego ostatni wysiłek, by mnie sabotować. Lata mijały, a z czasem rany zaczęły się goić. Nie odzyskałam takiej samej relacji z rodzicami ani z Piotrem, ale zaakceptowałam, że to część mojej drogi. Kasia, moja młodsza siostra, próbowała się ze mną skontaktować kilka razy, mówiąc, że rozumie mój punkt widzenia, ale zawsze wycofywała się, gdy rozmowa stawała się poważna. Mimo wszystko nie czuję urazy. Wręcz przeciwnie, czuję spokój, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Dziś firma jest warta ponad sto pięćdziesiąt milionów dolarów, ale ważniejsze od tego jest to, jaki wpływ miała na życie ludzi. Stworzyłam programy wspierające kobiety wchodzące na rynek pracy, co zawsze było moim marzeniem. Wprowadziłam także zrównoważone praktyki produkcji, oddając hołd dziedzictwu mojego dziadka, który zawsze wierzył w tworzenie mebli łączących rodziny. Jeśli chodzi o moją rodzinę, wciąż żyją w cieniu swoich wyborów. Piotr otworzył mały biznes, który nigdy się nie rozwinął, a moi rodzice wciąż wspominają o dobre czasy, nie uznając, że te czasy istniały tylko dzięki mnie. Ale to już nie ma znaczenia. Dziś moja historia nie jest o nich, lecz o mnie. W końcu jestem w spokoju.